70 lat temu Toyota zbudowała pierwszy samochód terenowy, a po 3 latach nazwała go Land Cruiser i do dziś jest to prawdziwa offroadowa legenda. Ja jestem na poligonie w Drawsku i za chwilę dowiecie się, co chcę zrobić. Jestem na treningach przed największym w Polsce rajdem samochodowym, czyli Wysoka Grzęda Baja Poland i mam tutaj drugiego Land Cruisera, a konkretnie rajdowego Land Cruisera w klasie T2, czyli samochód produkcyjny. Często mówi się, że rajdówki to są tak naprawdę tylko z wyglądu samochodami takimi, jakie można kupić w salonie, a pod spodem kryją się już bardzo zaawansowane konstrukcje, ale w klasie T2 mamy do czynienia naprawdę z samochodem jedynie zmodernizowanym, a nie zbudowanym od podstaw, więc ten samochód nie tylko wygląda jak produkcyjny, ale on jest produkcyjny. A tutaj mamy kierowcę tego samochodu, czyli Piotra Sołtysa, czołowego zawodnika w klasie T2 i jednocześnie właściciela firmy Solter Motorsport, która buduje ten samochód, więc właściwie wiesz o nim wszystko.
Tak, zgadza się. Zbudowaliśmy 5 takich aut, więc chyba już wiemy wszystko na ich temat.
No dobra, Piotrek, bo zacznijmy może od tego, że te samochody trochę się jednak różnią wyglądem. Pomijam kwestię, że tutaj mamy trzydrzwiowe auto, ale to jest przedlift, prawda? Dlaczego to właściwie jest przedlift, a nie polift?
Ponieważ przedliftowe były homologowane do rajdów, a poliftowy jeszcze nie jest homologowany.
Ale konstrukcja jest chyba ta sama.
Dokładnie to samo.
I tutaj mamy ramę i tak dalej, to wszystko co w terenówce, sztywny most, bo powiedz mi, czego nie można modyfikować w klasie T2?
Generalnie bardzo mało rzeczy jest, które można zmodyfikować, czyli można tak naprawdę wymienić amortyzatory sprężyny i właściwie to usunąć luksus, czyli tapicerkę i tak właściwie i osłony zrobić.
Czyli konstrukcja auta zostaje całkowicie fabryczna, bo modyfikacje ramy, modyfikacje mocowań, zawieszenia to nie wchodzi w grę.
Tylko można je wzmacniać, ale nie można ich, nie wiem, przesuwać, wycinać ramy.
Wzmocnić. No to oczywiste.
Rama musi zostać oryginalna.
Aha, a jak jest z układem napędowym? Też jest nieruszany, czyli te mosty są takie same?
Wszystko jest oryginalne. Wiadomo, są wzmocnione, tak, że gdzieś się zahaczy o jakiś pieniek, to żeby od razu się za szybko nie wygiął i tak właściwie to wszystko jest oryginalne.
To takie teraz może pytanie trochę laika, no bo ja szczerze mówiąc nie znam się na tych rajdach cross country. Biorę ten samochód, przyjeżdżam nim do ASO Toyoty i na przykład poproszę wymienić mi wahacz, to on będzie pasował?
Tak.
Czyli aż tak produkcyjny jest to samochód.
Tak. Wiadomo, on jest też wzmocniony, czyli gdzieś tam troszkę blaszki, Ale tak,
Mhm. Ale chodzi, że da się go przykręcić i pojechać dalej.
dokładnie, wkładasz oryginalny, w ogóle jest tak auto zrobione, że jakby nam zabrakło tych części wzmocnionych, to gdziekolwiek na jakimś rajdzie w Afryce idziemy do sklepu magazynu Toyoty, kupujemy wahacz, wkładamy i dalej jesteśmy w rajdzie.
Kurczę, to naprawdę jest, <laughs> naprawdę jest fabryczne. Okej, a jakby w tych rajdach cross country chyba najważniejsze jest zawieszenie, prawda? No bo tu jednak te muldy i tak dalej. Amortyzatory są wymienione na sportowe i sprężyny, one mają jakiś większy skok?
To znaczy tak, sprężyny i amortyzatory są wzięte z, jakby zadane z zaprojektowane przez firmę, która się specjalizuje w zawieszeniach rajdowych. Trochę się udało zwiększyć skoku, ale to jest też tak, że jakby klasa T2 narzuca skok, więc tak naprawdę tył został oryginalny skok, a przód chyba 2 cm został zwiększony od oryginalnego.
To jedyne chyba, czego tu nie ma, to tej pneumatyki. No właśnie.
Tak, no bo pneumatyka jakby <laughs> nie do końca by <laughs> się sprawdziła.
Nie jest potrzebna, <laughs> okej. No dobra, a co pod maską? Bo tu, rozumiem, mamy jeszcze ten starszy silnik. Ale fajne dźwięki. Mamy ten starszy silnik 3-litrowego diesla, tak?
Tak, 3-litrówka przedliftowa, która się bardzo dobrze spisuje. Ma troszkę, ma włożonego boksa podnoszącego moc, tak naprawdę. I tyle, i w sumie oryginał. No
Czyli nie ma tu takiego tuningu, że tam tłoki i tak dalej.
nie, wszystko oryginalne i to nas, tak, i to nas dobrze sprawdzają na badaniach technicznych.
Czyli to musi być oryginalne. Okej. A ile mocy ma ten silnik?
Myśmy elektroniką udało nam się go wzmocnić do 210 koni i 650 Nm.
Czyli właściwie względem tego to tylko momentem się różnią, bo tu mamy 500 Nm i 204 konie, więc moc jest właściwie ta sama, tylko więcej momentu, bo tu mamy skrzynię manualną.
Tak. Tak, tu jest manualna skrzynia.
Okej. No dobra, ja bym sobie zobaczył w ogóle ten samochód, jak on wygląda. No wygląda rzeczywiście jak fabryczny. Jedyne, co zwraca uwagę, to ten podcięty przód, taki wysoki kąt natarcia i kawał, to jest stalowa płyta?
Aluminiowa.
Aluminiowa. A co tu się właściwie, dlaczego to tak wygląda?
To jest nasze autorskie rozwiązanie, które no, lata doświadczeń w rajdach afrykańskich, bo to głównie pod rajdy afrykańskie, po prostu polepszony kąt natarcia. Po prostu kiedy auto wyskakuje przez wydmę i pikuje przodem, żeby jak najszybciej koła dotknęły gruntu, a nie zrobił stempla, żeby na zderzaku nie zawiesił.
Dotknęły ziemi.
No i porządna płyta, żeby nie poniszczyć chłodnic i silnika. Także tak
I tutaj to jest normalnie do ramy zamocowane i tu jeszcze, ja tu zawsze zwracam uwagę, to jest zewnętrzny zbiornik na olej, prawda? Tak. A możesz powiedzieć, jakby do czego to służy, bo to nie każdy też wie, dlaczego niektóre rajdowe amortyzatory mają ten przewód i te...
To jest zewnętrzny zbiornik z olejem. Właściwie tam jest też tłok z azotem. Po pierwsze, żeby ten olej mógł się chłodzić, a poza tym przy przepływie można regulować pracę amortyzatora, bo na przepływie tego węża są zawory, które tak naprawdę jakby wymuszają charakterystykę pracy amortyzatora. Czyli w zależności po jakim terenie jeździ, tak regulujemy go.
Okej. A powiesz mi, ile waży? Właściwie czy on został odchudzony, czy poprzez to, że klatka i jakieś dodatkowe rzeczy, to nie jest lżejszy niż seryjny samochód?
Generalnie na początku był plan, że bardzo schudnie, ale niestety jak wszystkie rzeczy, klatka właśnie dołożona, później wzmocnienia, duży zbiornik paliwa, no to wróciliśmy do wagi bazowej.
Czyli jaka to jest masa tego egzemplarza
Wiesz co, zatankowany waży 2380 kg, ale ma bardzo duży zbiornik, bo ma 300 litrów zbiornik paliwa.
paliwa? To na pustyni się na pewno przydaje. No i mamy diesla, więc chyba w miarę... Właśnie, jakie takie orientacyjne jest spalanie takiej rajdówki? Na rajdzie oczywiście.
Znaczy jak się jej dobrze wkłada, to te 40 idzie.
Tak mówimy plus minus 40, no tak. Czyli nie 100 na 100.
Szczególnie powiedz. Nie, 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 ale ma apetyt na ropę.
Okej. No dobra, ale pogadanki o tym samochodzie to nie wszystko. Trzeba się jeszcze nim przejechać, by sprawdzić, jak bardzo jest produkcyjny. I mam taką możliwość, bo Piotrek mi pozwolił swoim samochodem rajdowym, które za chwilę jedzie na badanie techniczne. To, co ciekawe już na pierwszy rzut oka, to to, że ten samochód na środku tak naprawdę ma dużo elementów znanych z Land Cruisera, czyli przycisk startu, czy na przykład to, że kluczyk jest ten taki bezdotykowy, czyli trzeba go gdzieś położyć. No i mamy tu też manualną skrzynię biegów, więc trochę inaczej niż w samochodzie, którym tutaj przyjechałem. Ale już czuję, jaka tu jest ogromna różnica podczas jazdy tym autem. Tu zawieszenie to jest jakiś kosmos, kurde, ono jest fabryczne.
Tutaj naprawdę zrobiono kawał dobrej roboty, bo trzeba pamiętać, że nie zmieniono żadnych punktów mocowań, nie wydłużano tu wahaczy. To jest jedynie wszystko powzmacniane, więc jakby tak porównać, to tak naprawdę Ford Ranger Raptor względem zwykłego Rangera jest bardziej zmodyfikowanym samochodem niż ten rajdowy Land Cruiser względem seryjnego Land Cruisera. No i tak naprawdę różnica jest, bo najlepsze jest to, o kurde, że ten samochód płynie po tej drodze, co jest dla mnie dużym zaskoczeniem. Już widzę, że trzeba tutaj jechać troszkę ostrożniej, ale on ma płynąć. No to jest samochód rajdowy, tak? On ma przez te trasy po prostu się ślizgać i pływać po tych dużych muldach, gdzie prawdopodobnie z naszym seryjnym Land Cruiserem będzie mnie mocno wybijało. Zaczynam rozumieć, o co chodzi w tej jeździe. Wcześniej Piotrek przewiózł mnie tym autem i patrzyłem często na jego ręce, one tak delikatnie smyrały dosłownie tę trasę, a ja tutaj troszeczkę jakbym jechał z seryjnym samochodem. No i tu też opony inaczej pracują, wiadomo, niż w seryjnym samochodzie, niż seryjne po prostu opony drogowe. Tutaj ten samochód nawet, można powiedzieć, ma chęć do ślizgania się. Ma po prostu, no tak, ale nie ma tutaj tych wszystkich ESP i no, chyba VSC to się nazywa w Toyocie. No bo to jest tutaj nie tylko niepotrzebne, ale nawet przeszkadza. No i tu trzeba pamiętać oczywiście o manualnej zmianie biegów, bo przejechałem seryjnym Land Cruiserem już paręset kilometrów i się przyzwyczaiłem do automatu, a tutaj nadal jestem w Land Cruiserze, czyli tak jakby się nic nie zmieniło. No muszę przyznać, że samochód też bardzo fajnie przyspiesza. Ja tu nawet chyba nie będę włączał trójki, żeby mnie przypadkiem gdzieś nie poniosło i nie pojechałbym za szybko, bo już zauważyłem, że łatwo tu stracić panowanie nad tym autem. No ale powiem wam, to zawieszenie to jest po prostu, no tutaj o dobijaniu zawieszenia to nawet chyba na razie nie ma co mówić. Zresztą jak jechałem na prawym wcześniej z Piotrkiem, no to kurde, jechaliśmy pewnie ze 3 razy szybciej i mam wrażenie, że to zawieszenie ani razu nie dobiło. Ja też tu muszę pamiętać, że Piotrek Za jeden dzień właściwie, bo już jutro startuję tym samochodem, więc gdybym go rozbił, to on by mnie prawdopodobnie rozbił, więc trzeba tu naprawdę uważać. O, tutaj zabrakło trochę, ma 650 Nm, no ale jednak tu ten kopny piach naprawdę stawia duży opór. O, mamy nawet zwykły prędkościomierz, więc mogę widzieć, z jaką prędkością jadę. No nie odważyłbym się chyba seryjnym samochodem tak pojechać. Oj, tutaj te gigantyczne muldy prawdopodobnie tu będą raczej chyba omijane na rajdzie, bo szkoda byłoby czasu, ale muszę wam powiedzieć, że to jest, kurde, jak zazdroszczę tym kierowcom, że oni mogą sobie tak zapieprzać po tym poligonie, coś niesamowitego. Pierwszy raz w rajdówce cross country i naprawdę jadę naprawdę powoli, jakbym dopiero co się rozgrzewał pewnie względem zwykłych kierowców, ale kurde, mam wrażenie, że po prostu wygrałem życie w tym aucie. No ma przyspieszenie ten samochód, niby nieduża różnica w mocy, ale ogromnie czuć ten moment obrotowy, naprawdę fajnie. Może się zamknę na chwilę i chwilę pojeżdżę, bo tego gadania to trudno się skupić na kierownicy. Cholera jasna, no naprawdę fajnie. Najlepsze też jest to, że w takim aucie za bardzo nie trzeba się obawiać, że tam jak zahaczymy przednim zderzakiem, to coś się stanie, no bo to <laughs> przedni zderzak jest tylko po to, żeby był, bo mamy tu tą potężną płytę, którą wcześniej pokazywałem. No i też nie ma co się przejmować prześwitem, bo ten prześwit nawet gdyby się skończył, to też nie ma problemu, bo auto jest porządnie zabezpieczone od spodu. No ale kurde, no nie chcę się rozpędzać, bo widzę, że jakby łatwo jest jednak stracić kontrolę, zwłaszcza jak nie jest się przyzwyczajony do takiego wyczynowego auta, chociaż trzeba pamiętać, że to nadal nie jest w pełni wyczynowa konstrukcja, tak jak zresztą chyba Mini nas wyprzedziło, no i tamten to jest potwór, ale tutaj No powiem Wam tak, jestem pod ogromnym wrażeniem przede wszystkim pracy zawieszenia i kapitalnej roboty, bo tu, tak jak Piotrek mówił, kilka lat trwało strojenie tych amortyzatorów, żeby one pracowały jak trzeba. I kurde, no niesamowicie robią robotę. Trzeba mocno trzymać kierownicę. Dopiero tak pomyślałem, że to cholernie mocno, chociaż wiem, że kierowcy rajdowi mają tą swoją technikę takiego trzymania kierownicy w miarę łagodnie i kręcenia tą kierownicą tak, żeby nie wykonywać niepotrzebnych ruchów, ale zmęczyłem się. Nie wiem, czy bardziej od gadania, czy bardziej od jazdy, ale kurde, naprawdę niesamowita sprawa. Niesamowita. Jeszcze jedna ważna rzecz i taka... Wyprzedziło nas mini. To, co chyba najbardziej mi osobiście imponuje w tych samochodach cross country, to jest to, że wchodzisz w zakręt na muldach i łapiesz te muldy poprzecznie. Nie wiem, czy dobrze zrozumiecie, o co mi chodzi. I tak naprawdę to jest moment, kiedy w seryjnym samochodzie po prostu wiesz, że to auto zaraz się przewróci albo ewentualnie złamie się zawieszenie czy urwie koło. A samochód cross country po prostu leci po tych muldach poprzecznie, tak jakby prawie ich nie było, on po prostu jedzie. To jest o tyle takie dziwne uczucie, że przecież ten Land Cruiser to jest jednak wysoki samochód i takim wysokim samochodem to mamy wrażenie, że ojej, zaraz to się przewali. No ale nie, on się tak trzyma drogi, że ja nie wiem, no tu żeby przewalić to auto, to już trzeba grubo przeholować. No ale wiadomo, że kierowcy rajdowi jak jeżdżą na czas, to oni nie kalkulują aż tak bardzo. No ale powiem Wam tak, fajna, naprawdę fajna, niesamowita maszyna. No i teraz tę samą trasę, a właściwie podobną, bo nie będziemy tutaj przeszkadzać rajdowym samochodom, pokonam zwykłym seryjnym Land Cruiserem. Land Cruiserem, który jest samochodem niezwykle dojrzałym, takim autem, które można by nazwać Volvo wśród kombi albo multivan wśród wszystkich vanów, czy 911 wśród aut sportowych. To jest prawdziwa legenda, ale kurczę, powiem Wam, Różnica w prędkości, <laughs> w postrzeganiu prędkości jest bardzo duża w rajdówce, tam to wszystko szybko się dzieje, a tutaj to wszystko płynie, ale też jadę sporo wolniej. No, trzeba przyznać, że jednak seryjny <laughs> samochód łatwo tutaj uszkodzić, ale Land Cruiser ma bardzo dużą zaletę też w postaci zawieszenia, więc myślę, że jeśli chodzi o tego rajdowego Land Cruisera, to jego zawieszenie też pracuje tak skutecznie właśnie dlatego, że ta baza jest tak dobra, bo baza jest tutaj naprawdę wyśmienita. To auto, pomimo że jest tak naprawdę SUV-em, przecież to owszem jest terenówką, ale jeśli chodzi o funkcję tego samochodu, to mamy do czynienia ze zwykłym SUV-em, czyli z samochodem, którym jeździ się w 99% jednak po asfalcie. To ma być samochód rodzinny, to ma być samochód codzienny, to ma być samochód do ciągania przyczepy, do transportu, więc naprawdę jak na tak wszechstronne auto, to tu zawieszenie, kurde, robi naprawdę niezłą robotę na tych muldach, po których przecież jeżdżą rajdówki. Kurczę, no jadę 50 na godzinę, no ale też ogromna różnica polega na tym, że tu kontrolę przejmuje w dużej mierze elektronika, to znaczy w samochodzie rajdowym jesteście zdani wyłącznie na siebie i na swoje umiejętności, no i oczywiście na to, jak dobrze czujecie samochód, jak dobrze znacie trasę. Natomiast w seryjnym, w produkcyjnym Land Cruiserze praktycznie możecie wesprzeć się tą elektroniką, możecie polegać na niej, możecie zaufać temu autu, że ono nie wytrąci Was z równowagi tam, gdzie nie powinno się to wydarzyć. Tak jak mi uciekł, dosłownie uciekł ten rajdowy Land Cruiser i to tak niespodziewanie, ten samochód nagle odpłynął, jakby jakaś tafla lodu pojawiła się pod autem. W drogowym nie ma takiej opcji, tu po prostu wszystko dzieje się łagodniej, spokojniej, tak dostojniej, ale i właśnie dużo bezpieczniej. To, co czuję już w tym aucie, to dosyć podobna dynamika do tamtego, bo mamy automat, jednak w automacie nie trzeba wybierać właściwego biegu, bo ten bieg zawsze jest właściwy, zwłaszcza że Land Cruiser ma tryb sportowy skrzyni biegów i jeszcze sportowy plus. I ktoś mógłby pomyśleć, po co sportowy albo sportowy plus w takim wielkim, ciężkim suwie, czy w terenówce nawet, no ale jednak to ma znaczenie. Na przykład w takiej sytuacji jak tutaj chcę faktycznie szybko pokonać ten odcinek z jakiegoś powodu i włączam sobie tryb sportowy i to naprawdę przyspiesza ten samochód. To nie jest tak, że to mamy, okej, no to jest zbicie biegu i tak dalej, mamy tu podniesione trochę obroty, mamy szybszą reakcję silnika na dodanie gazu, ale to się naprawdę wszystko przekłada na faktycznie lepszą dynamikę, bo czy na przykład nawet na asfalcie, chcąc wyprzedzić auto, włączamy tryb sportowy i już mamy zupełnie inną reakcję na dodanie gazu. Ale wróćmy do samej jazdy tej terenowej, bo jesteśmy na poligonie w Drawsku, a już wyjechałem na szosę, w sensie w myślach i w mowie. Natomiast naprawdę Auto robi niesamowite wrażenie, bo no na przykład jeszcze ani razu nie dobiło mi zawieszenie, ani razu mnie nie wybiło jakoś tak, żebym stracił kontrolę, tak jak w tamtym rajdowym straciłem. No przyznam, że straciłem kontrolę. Przez chwilę aż ta kierownica mi uciekła, w ogóle nie mogłem jej złapać, ona taka mała, twarda, tutaj wygodna, wielka, więc też przyjemniej się nią kieruje, jak takim okrętem. No ale kurde, no muszę przyznać, że dynamika tego samochodu i dynamika nie silnika, pokonywania tych nierówności i ta płynność jest naprawdę na wysokim poziomie. Teraz już rozumiem, dlaczego ta rajdówka tak fajnie płynie, dlaczego ona, pomimo że tam tylko amortyzatory i sprężyny zostały zmodyfikowane, to jednak potrafi sobie poradzić w bardzo takich wymagających jednak warunkach, bo co innego jest jazda, nie wiem, powiedzmy Jeepem Wranglerem po jakichś wielkich terenach, jakichś grząskich, jakichś skałach i tak dalej. Tam wszystko dzieje się przy prędkości rzędu 1, 2, 4, 5 km na godzinę, a tutaj rozpędzam się do 40, 50, 60 km na godzinę i mając skórzaną kierownicę, pełne wyposażenie, te wszystkie elektroniczne rzeczy, to naprawdę jest auto wyposażone tak, po prostu tak, jak luksusowe suwy marek premium tak zwanych, tak? I nadal można cisnąć tym samochodem w terenie, naprawdę całkiem, muszę przyznać, przyjemnie. No i jednak jakby rozumiem, na czym polega fenomen też tej rajdówki, bo trzeba pamiętać, że Toyota Land Cruiser jest jednym już z nielicznych samochodów w klasie T2, mamy jeszcze Pajero, no i teraz taka nowość, powiedzmy, Dacia Duster, a to troszeczkę inny typ samochodu, ale jednak Land Cruiser przez lata, przecież rajd Dakar, wszystkie te rajdy pustynne, te cross country, no i oczywiście te w Polsce Baja Poland, to Land Cruisery zawsze dominowały, zawsze, nawet jeżeli nie były najszybsze, to przynajmniej były najskuteczniejsze, po prostu dojeżdżały do mety, nie psuły się tak bardzo i no i jakby dzisiaj Land Cruiser nadal jest samochodem, ta generacja jeszcze Land Cruisera nadal jest samochodem, który można modyfikować, który można startować w rajdach, który naprawdę się do tego nadaje. Oczywiście trzeba do tego specjalisty od tuningu, jak choćby właśnie Piotrek, który rozgryzł już tego Land Cruisera naprawdę po tylu latach pracy z tym samochodem, no i pracy też na rajdach, rozgryzł to auto tak jak trzeba. Wiecie co, powiem Wam jeszcze jedną rzecz, bo tak sobie pomyślałem, przecież Land Cruiser jest jedną z ostatnich prawdziwych terenówek. Prawdziwych to tak jak się mówi, prawdziwek taki, z ramą, reduktorem i napędem na 4 koła, ale i bardzo nowoczesną, na przykład z czymś takim jak tempomat terenowy, system crawl, który pokrętłem pozwala wybrać prędkość i bez dotykania gazu i hamulca podjechać pod strome wzniesienie. Nie trzeba się wstydzić, że używa się tego. To jest po to, żeby tego używać. Jeśli jesteś niedoświadczonym kierowcą, włączasz te wszystkie systemy i to ci pomaga.
I naprawdę działa. To jest najlepsze. Że <laughs> chciałem przyspieszyć, bo samochód przez chwilę się zatrzymał, ale on robi to sam. I to jest fajne. Mamy jeszcze Wranglera, mamy Suzuki Jimny i mamy pick-upy i właściwie to chyba wszystkie terenówki. A Toyota po 70 latach wprowadza nową generację Land Cruisera <laughs> z ramą, reduktorem i napędem na 4 koła. I to jest piękne. Można pokochać ten samochód, chociaż nie musi się podobać jego wygląd, tak jak mi. Samochód naprawdę do wszystkiego. Słów pełną gębą. <laughs> Dobra, przyspieszę może. Starczy pstryk, pstryk na pokrętle. Niesamowite, że on to robi sam. To wszystko robi sam. Po prostu nic nie robię, nic. Tylko trzymam kierownicę. Czuję, jak koła łapią przyczepność. Powiem Wam tak, no jest dużo fajnych terenówek. Jest Ranger Raptor, w którym jestem dosłownie zakochany. Jest Jeep Wrangler, którego uwielbiam. Po prostu Jeep Wrangler to taka też legenda. Kocham ten samochód. Land Cruiser, powiem tak, jak się testuje jako taki dziennikarz, to nie jest jeszcze taki fenomenalny samochód. Mi się na przykład wygląd zupełnie nie podoba tego auta. Ale tak jak wspomniałem na początku, ta dojrzałość konstrukcji i przede wszystkim co innego jest testować, co innego jest oceniać samochód tak jakby z boku, tak jakby oceniając tylko, a co innego jest posiadać to auto. A posiadanie Land Cruisera ma jeszcze jedną zaletę. Zawsze wiemy, że ten samochód się nie zepsuje. Zawsze wiemy, że ten samochód dojedzie do celu. No i też, tak jak rozmawiałem z Land Cruiserowcami, z Hiluxowcami, czyli ze zwykłymi Toyociarzami, ale tymi od offroadu, no to jest jeszcze jedna zaleta. Land Cruisera i Hiluxa naprawicie wszędzie. Naprawicie go w Azji, naprawicie go w Afryce, naprawicie go w Rosji, naprawicie go wszędzie, ponieważ Toyota wszędzie ma swoje punkty serwisowe. I to nie jest jakaś reklama. Ja naprawdę nadal nie jestem fanem tego samochodu, to znaczy nie jestem takim miłośnikiem, nie jestem w tym aucie zakochany, ale uważam, że to jest naprawdę niesamowicie dopracowany wóz i niezwykle dojrzała konstrukcja. I te 70 lat pracy z tym samochodem zrobiło z niego naprawdę prawdziwą legendę.